Zrobimy dzisiaj pyszny syrop z dzikiego bzu, w zasadzie z kwiatów dzikiego bzu. Koniecznie spróbujcie, rewelacyjny do lemoniady. Zaczynamy od kwiatów. Tych kwiatów 30-40 takich sporych kwiatów. Przekładamy je do miski i dodajemy pokrojone w plastry pomarańcze i cytryny. 4 cytryny, 2 pomarańcze. 30 gramów kwasku cytrynowego również dosypujemy i cukier, 2 kg cukru. Jeszcze ostatni składnik, czyli woda, 3 litry zimnej wody. Wszystko razem musimy zamieszać. Możecie również cytryny i pomarańcze troszkę ścisnąć dłonią, żeby puściły soku. Przykrywamy naszą miskę i odstawiamy na 48 godzin. W międzyczasie dobrze jest kilkakrotnie przemieszać, tak żeby ten cukier cały nam się rozpuścił. Miskę oczywiście nakrywamy albo folią spożywczą, albo jakąś ściereczką. Po 48 godzinach syrop już jest prawie gotowy. Musimy przelać przez sitko, najlepiej jeszcze wyłożone gazą, do garnka. Całość zagotowujemy. Jak Wam się zrobi taki szum, możecie go zdjąć łyżką. Zagotowany syrop od razu przelewamy do słoików lub butelek. Zakręcamy zakrętką i odstawiamy do góry dnem, żeby nam się zamknęły. Możecie zrobić również kilka takich butelek. Fajnie później wygląda, jak chcecie dać komuś na prezent. Takie butelki też musicie do góry nogami zostawić do wystygnięcia. Syrop jak wystygnie, przekładamy do spiżarki lub piwnicy i możemy przetrzymywać kilka miesięcy. Będzie idealny do lemoniady czy herbaty.